Dane są liczby x, y, t i u zapisane za pomocą wyrażeń arytmetycznych. Która z tych liczb jest największa? Na początek obliczamy sobie x. Minus 62,5 plus 30 to będzie minus 32,5. Teraz y to się równa minus 14,4 odjąć 12,6 to będzie minus 27. T to się równa minus 12 podzielić na minus 3. Kiedy ja mam takie działania, to lubię sobie przesunąć przecinki i ja bym to obliczył w ten sposób, że jest to minus 120 podzielić na 3, a to się równa minus 40. U to się równa minus 8 i 2 setne razy 6. Ja bym sobie to rozbił, że jest to minus 8 minus 2 setne razy 6, a to się równa 6 razy 8 to minus 48, minus 2 setne razy 6 to 12 setnych, co daje nam razem minus 48,12. Ponieważ wszystkie liczby są ujemne, to największa z nich to liczba y, czyli odpowiedź B.